Jesteśmy wyjątkowym rocznikiem maturzystów, bo nasza edukacja w szkole średniej przebiegała hybrydowo, wzbudzając ekscytację różnych środowisk, nie tylko szkolnych. Dni, w których ogłaszano przejście na zdalne nauczanie, wywoływały poruszenie w mediach i były wyczekiwane niczym gwiazdka czy Mikołaj. Ale zapytajmy samych bohaterów, jak zapamiętali ten piękny czas, nie tylko w murach swej szkoły.
Oj, chyba go nawet nie pamiętam.
Nie było takiego.
Ten bez matematyki.
Koniec roku szkolnego.
Ten wolny od zajęć.
Rozpoczęcie roku szkolnego.
Ten, w którym ogłosili zdalne.
Panią Ewę Maciąg. Myślę, że każdy wie dlaczego.
Sorkę Siwiec, bo jest najlepszy na świecie.
Sora Kruka za jego poczucie humoru.
Sora Sylwestra Kutę, ponieważ jest najlepszym nauczycielem z geografii.
Sorka Emilkę Piaseczną, bardzo ciepła i pomocna osoba.
Myślę, że panią Górecką i panią Piestę, bo mam wiele dobrych wspomnień z ich lekcji.
Zdecydowanie Sorkę Gębal dała popalić.
Chyba Sor Lasota.
Chyba Sorka Siwiec.
Zdecydowanie Sorka Siwiec, ponieważ każdy wie, o co chodzi.
Pan Piotr Pezda.
Kolejki ustawiają się zbyt długie, żebym w ogóle mogła się przyjrzeć, także niestety nie odpowiem na to pytanie.
Zdecydowanie po raz drugi Sor Lasota.
Ja myślę, że wszystkie nauczycielki są piękne tak samo.
Cytując Sorkę Siwiec, życiowo.
Cytując Sorkę Alinę Borsewicz, miny wam zrzędną.
Oj, bo będzie karny buziak. Autorstwa Sora Lasoty.
Ja swoją maturę już zdałam. Pani Ewa Maciąg.
W twojej głowie pustynia większa niż Sahara.
Przenieść to ja mogę ciebie do klasy niżej.
Pokaż podeszwę. Myślę, że każdy wie, kto to powiedział.
Przede wszystkim piłka ręczna.
Myślę, że dzwonek jest najbardziej charakterystyczny.
Piątka na 5, dobre oceny.
Myślę, że moi koledzy i koleżanki.
Chyba nauczyciele.
Wydaje mi się, że wolontariat.
Niezawodna Kornelia Wójtowicz.
Róbcie swoje.
Ucz się matematyki, bo cię zmiecie z planszy.
Nie patrzcie w przeszłość.
Nie idźcie na rozszerzoną biologię.
Nie drażnijcie nauczycieli.
Matwic rządzi.
Żeby w miarę możliwości nie brali się za organizację studniówki.
I oto nasi maturzyści opowiedzieli nam historię ich pobytu w szkole. Cóż pozostaje nam życzyć, aby dobry humor i doskonała pamięć, którą się tutaj wykazali, nie opuszczały ich również podczas matury. Powodzenia i do miłego!
Go!
Nie wiem.
Go!
A, pytanie?
Proszę bardzo, go!
Ale które ja miałam opcję?
Dlaczego? Nie chcę.
Dla wszystkich.
Tak. To nie ma być politycznie.
Dobra, już, to jeszcze raz niech sobie przeczytam.
Dobra, ale musicie przeczytać pytanie, żebym ja mogła powiedzieć, albo...
Raz.
Ona cię nie dopuści do matury.
Zabijecie.
Dlaczego?
Ale pani Bazia nie będzie spoko.
No dobrze.